Siemano! Witam w odcinku Skyrimów. No i tego się chyba nie spodziewaliście, że zasiądę i z własnej woli nagram tak szybko odcinek. Poza tym jest więcej dobrych wieści. Jak widać, Karże cały czas żyje i ma się dobrze, głównie jego ekwipunek.
Mam nadzieję, że zabierasz nas w Wezmę na siebie część.
Otóż co się stało? Postanowiłem, że i tak moja dziewczyna nie zrobiła w ostatnich dwóch odcinkach zbyt wiele, a więc po prostu wczytałem save'a jeszcze sprzed odcinków z nią, no i przeszedłem wszystko to, co ona zrobiła w 2 godziny w 15 minut. A więc jak widzimy, Karże żyje, wszyscy mają się dobrze, ale jako że ja to robiłem, coś się oczywiście musiało spierdolić.
Za to.
Oczywiście dostałem nagrodę za questa, ale stało się to. Czy ktoś mi to może do jasnej cholery wytłumaczyć? Tutaj stał wielki jebitny posąg, a teraz go po prostu kurwa nie ma. Po prostu zniknął. Co najlepsze, Barbas cały czas tutaj jest. Nie reaguje, nic się nie dzieje. Czyli wytłumaczcie mi to, trzeba być chyba kurwa mną. Stał tutaj wielki posąg, znikąd zniknął, Barbas cały czas tutaj stoi. Boże. Skyrim, please. Ktoś mi to może wytłumaczyć? Zresztą już mam wytłumaczenie. Witamy kurwa w Skyrimie, w której to codzienność. Dobra, chodźmy stąd. Ech, nie, naprawdę, trzeba być mną. Stał tutaj jebitnie wielki posąg, a teraz? Powietrze. Na moich oczach zniknął. Dobra, to żegnaj, Barbas. Powodzenia. Wybacz, że wszystko tak spierdoliłem, no i teraz nie jesteś ze swoim panem. No ale tak długo dostałem nagrodę. Okej, co tak właściwie planujemy robić? Naprawdę intryguje mnie ten punkt tam, ale patrząc się na te góry, zapewne się tam zbyt łatwo nie dostanę. A więc zrobimy sobie odcinek czegoś naprawdę przyjemnego. Zrelaksujemy się i pójdziemy wymordować kilku Talmorczyków. Gdyż już tak mnie kusiło w ostatnim odcinku, ale wtedy niestety to nie ja grałem. A więc wracamy z powrotem do Fortecy Północnej Strażnicy, czy tam jak to się nazywało, coś takiego. No i idziemy mordować Talmor. Witajcie kurwie! Nie o to mi chodziło.
Stój!
Cześć! O tak, to sprawia, że mój penis staje się dużym penisem. Kurde, za dużo grałem w Fallouta. Moment, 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 co ja to właściwie teraz podniosłem? Tak przy okazji znalazłem skrzyni identyczny miecz, zupełnie nowy. Całkiem fajnie myślę. Dobra, ale wracając do tego. Co ja tak właściwie do cholery podniosłem? Stalowy sztylet może? Nie, kurde, coś cięższego. Co to w ogóle było? Strój może? Nie no, moment. Świetny początek odcinka, organizacja ekwipunku. 5 minut nagrywania. Organizuję ekwipunek. Boże, ile tego tutaj mam, naprawdę powinien to wszystko wywalić. Nie, serio, co ja do cholery podniosłem? Proszę bardzo. No i mamy wyjaśnienie.
Chodźcie tutaj. Dobra. Delikatnie laguję. No i awans tak przy okazji. Zobaczmy. Myślę, że pójdę sobie teraz tak delikatnie w staminę, gdyż naprawdę mam jej na tym save'ie trochę mało. No i tak, mam jedną cechę do rozwinięcia, zobaczmy. Broń jednoręczna może, no i... Proszę bardzo. Podwójna brutalność. Naprawdę dobry perk. Chciałem go już od dłuższego czasu w sumie sobie zakupić. No i dzięki temu teraz, kiedy podejdę do tego tutaj delikwenta, <gasps> najpierw muszę go jeszcze trafić. Mogę zabić Brana jeszcze kurwa szybciej! Świetnie! Świetnie! No ale chyba widzimy, jak to działa. Dobra, chyba nawet nie muszę czekać do końca walki. Do osób, które to wszystko podliczają, doliczcie to też. Albo to pomińcie, no to było żałosne. Bestio? Jak śmiałaś? Kurde, cały czas Brana uderzam. Przydał się to naprawdę serio. Gdyby tylko Skyrimie followerzy działali tak samo jak w Falloutie. Możesz do nich strzelać, możesz ich mordować ile tylko chcesz, ale i tak nic się im nie stanie, tylko upadą na ziemię.
To nie jest twój szczęśliwy dzień.
Nieprzytomni.
Płoniesz żywcem.
Co? No proszę. Mamy okazję na użycie łuku. Gdybym tylko jeszcze potrafił strzelać. Serio, w Falloutie snajper, wystarczy, że wróg jest pikselem na końcu ekranu, trafiam go od razu, a tutaj z łuku nie potrafię trafić wroga kilka metrów.
Póki jest okazja.
To głównie dlatego tutaj trzeba jeszcze doliczyć czas na lot strzały. Co naprawdę sprawia, że rzeczy są trudniejsze. Kurde. Zapomniałem w ogóle, jak się ten anuluje strzał.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Cholera. Dobra, kółkiem, kółkiem, spokojnie, a nie R. Plus tutaj mam jeszcze opcję sprintu, za dużo Fallouta, serio. O, idealny moment. Krzyki? Poprosiłbym wydarcie duszy. Proszę bardzo. To było piękne. Więc teraz, kiedy chyba już zaliczyliśmy dzienną dawkę zamordowanych podludzi, może ich jeszcze przeszukajmy. Co my tu mamy? Żadne strzały, po co ja to gówno w ogóle? Kurde! Serio. Kto do cholery naprawdę? Bethesda. Jakim cudem? Znaczy, wiem, że Fallout New Vegas nie był tak do końca robiony przez Bethesdę, ale dlaczego do chuja wafla dwie gry na tym samym praktycznie silniku? Dwie gry, które są praktycznie tym samym, tylko że w jednej jest broń palna, a w drugiej nie ma. No jedna jest strasznie zbagowana, a druga jeszcze bardziej. Jakim cudem dwa przyciski odpowiadają za wyłączenie ekwipunku wroga? E, no i tabulator. Po prostu i cały czas oczywiście muszą mi się mylić. Bo to jest po prostu takie zabezpieczenie, żeby upośledzeńcy w niej nie grali.
Okej, a więc co właśnie teraz planujemy zrobić? No proszę, jest tam jakiś obóz. Właśnie to kocham w eksploracji w Skyrimie. Możesz sobie po prostu pójść w jakimś tam losowym kierunku i tak coś znajdziesz. Wow. Pierogi. Tyle pierogów. O, jeszcze jeden pieróg. Wiem, że to mięso małże, ale wygląda jak pierogi. Tak przy okazji robienia czegoś tam. Mamy chyba kilka opcji. Możemy się na przykład udać do kopca dusz, co jest na pewno dobrym pomysłem, gdyż jesteśmy dopiero 10 minut w odcinku. To znaczy tyle, że nie zrobiliśmy jeszcze praktycznie nic i to będzie jakieś raptem 2 minuty materiału. Albo możemy... Jest jeszcze czarna przystań, to też jest jakaś opcja. Albo, o właśnie, przypomniało mi się, teraz kiedy zacząłem tego Atronacha ognia. Najpierw się udamy do pękniny, chciałem tam oddać jednego questa.
Dywan sierściuchu.
Wiedźma? Spalić wiedźmę. Zastrzelić. Tym razem zastrzelić. Dobra, gdzie ona jest? Co my tu mamy? Czarna szata maga... Kurde! Serio! Cały czas naciskam E, kiedy chcę wyłączyć ekwipunek. Kto to w ogóle wymyślił? I proszę bardzo, wróć do Balimunda. Jak widzimy. No i właśnie po to się chciałem teraz udać do pękniny. A więc sobie to dlaczego by sobie tego teraz nie zrobić? Chociaż, może jednak sobie jeszcze trochę poeksplorujemy. Czy tam w ogóle jeszcze cokolwiek będzie? Szczerze mówiąc, nie wiem. Gdyż niby się tak dobrze znam na Skyrimie, ale nie mam pojęcia, czy w tamtych rejonach mapy coś jeszcze jest. Znaczy, coś tam na pewno jest, tylko pytanie, jak ciekawe jest to coś. I czy to jeszcze jest może granica mapy? Bardzo możliwe. Dobra, jeżeli natrafimy na granicę mapy, to po prostu idziemy sobie do Balimunda. Proszę bardzo, granica mapy, tak jak mówiłem. A więc tak, a właśnie, mam jeszcze ewentualnie zaginioną dolinę. Czy tam zapomnianą dolinę do zbadania. Ale tak, to tak czy inaczej będzie fast travel, a więc jak na razie chodźmy do pękniny. No i kurde, już mi się komputer nagrzewa. Zauważyłem, że jest pewna zależność. Otóż, jak zapewne wiemy, kiedy komputer się za bardzo przegrzeje, procesor automatycznie zwalnia, żeby no nie jebnąć, żeby nie wypierdolić. Przez to po prostu po tym, kiedy gram przez dłuższy czas, komputer mi się przegrzewa, mimo tej cholernej podkładki, która i tak gówno robi. Przez to po prostu Skyrim zaczyna lagować. No i o ile w wypadku Fallouta komputer mi się nigdy nie przegrzewa, no i mimo, że tam mam wszystkie ustawienia na maksa, to się wiadomo, grafika jest tam trochę gorsza niż w Skyrimie, ale wszystkie ustawienia na maksa, wszystko co możliwe, maksymalny render distance, no bo jak inaczej być snajperem. No i tam wszystko chodzi perfekcyjnie płynnie, żadnego laga. Mogę grać przez 3 godziny pod rząd, nic, zero lagów. A w Skyrimie wystarczy jakieś 20 minut, no i już zaczynają się ściny.
No i naprawdę ciekawi mnie dlaczego tak w ogóle. Gdyż teoretycznie wszystko mam ustawione na najniższe, więc no, nie powinno tak być, nie oszukujmy się. Grafika Skyrim jest teraz gorsza niż w Falloutie. To chyba to przez to, że jednocześnie nagrywam, bo Fallouta nie nagrywam. Lecz tak, Bandicam teraz jest w tym trybie, w którym zużywa jak najmniej mocy. Zresztą nie ma w ogóle jak mówić... Zresztą w ogóle nie ma to jak mówić podczas tego...
Znowu miałam spotkanie z gildią złodziei.
Boże, jak ta gra wygląda teraz paskudnie. Mogę chociaż włączyć jakiś tam podstawowy anti-aliasing.
Uważaj, Mion. Gildia złodziei ma na karku niejedną czarną różę.
Nie, ale serio, to... Naprawdę chcę już mieć ten nowy komputer, uwierzcie mi. Nie jesteście w tym sami. Ty.
Jesteś tu, by Niesamowite.
Mam questa.
Udało ci się uratować mój biznes i ogrzać serce starego kowala.
Sole ognia. 1500 złota, dziękuję.
Dziękuję.
Takie mi złoto było do czegokolwiek potrzebne.
Najlepszą broń
No to w ogóle do tego fortu nawet nie weszliśmy. No ale to była tylko tak szybka rozrywka. Chciałem po prostu zamordować kilku Talmorczyków na dobry początek odcinka. Mam pomysł, chodź po prostu do zapomnianej doliny. Rozejrzyjmy się tam. Gdyż jestem pewien, że jestem głupim chujem, no i coś tam przeoczyłem. To nie ma żadnych wątpliwości. Coś tam musiałem po prostu kompletnie spieprzyć. Coś musiałem kompletnie ominąć. Tylko pytanie co? Gdyż naprawdę wydaje mi się, że byłem chyba wszędzie. Znaczy to, że mi się wydaje, że byłem wszędzie, zapewne oznacza, że byłem w jakichś 10% tego wszystkiego. Gdyż na pewno muszę znaleźć więcej gigantów, jak i również więcej portali.
Niechaj światło Auriela.
No i... Tylko gdzie tego do cholery szukać? To jest dobre pytanie. Oczywiście wrogowie się respią, a więc... Chwila, moment. Byłem już w tej jaskini? Jaskinia. Zobaczmy. Gdyż naprawdę byłem tutaj tak dawno temu pomocy. Chyba tutaj byłem.
Kto tam jest?
Tak szczerze mówiąc, wygląda znajomo. A nie, nie, zaraz, to nie wygląda znajomo. To już się nie oznacza, że po prostu czegoś nie zapomniałem. I już mam przeciążenie. Szampańsko. Broń. Muszę coś wypierdolić. Kurde. Mógłbym jeszcze w sobie zrobić questa z ostrzem krwiopuszcza, gdyż kiedy ja tak właściwie ostatnio tam byłem? Długi łuk, to gówno kiedyś podniosłem przypadkiem. Podręczny miecz. Dobra. To kurde! Cały czas zamykam ekwipunek nie tak jak powinienem. Dobra, dziękuję, dziękuję. Smagający wicher. To wygląda obiecująco. Proszę bardzo. To chyba jakieś nowe miejsce. Nie, zaraz. Kurde. Poznaję to miejsce. Byłem tutaj. Chwila, moment. Tutaj? To wygląda jak jakiś... O Boże, Boże, Boże! Ja tutaj umieram, pomocy. Ech, no nic. Byłem tutaj, pamiętam, że poszukiwałem to miejsce i gówno znalazłem, a więc... Ta. Hurra, możemy stąd iść. A tutaj? Coś jest? No proszę.
To nie jest twój szczęśliwy dzień.
A więc to jednak ja jestem spierdoliną, która tego nie zauważyła. Żeby teraz jakieś przejście się otworzyło tutaj? No proszę. Proszę. Cholera, już nie mam światła. Dobrze, ciemno tutaj w cholerę, tyle widzę.
Wow. Skorupowat. Tutaj bym mógł zrobić jakiś żart o twojej starej, ale nie będę obrażał tego pięknego, wspaniałego stworzenia. Wygląda tak majestatycznie. Wydobywaj. O kurwa, nie! To jest takie brutalne. O Boże. Po prostu nie. Tak się nie robi. To jest okropne. O Boże. Wyczerpała się? Ja go zamordowałem. Okej, widzimy jakieś wspaniałe stworzenie, zapewne na wymarciu. Chuj, wydobądź mnie kilofem. Tak, to świetny pomysł. Boże. Biedne stworzenie. Dlaczego? Chwila, moment, czy mogę go na przykład nie zabijać? Kurde, ciekawi mnie to. Wczytam quicksave'a i zobaczę. Dobra, chyba jest jakiś sposób na niezabicie go, z tego co wiem. Czy na przykład jeżeli będę go wydobywał tylko przez chwilę, a później przestanę. No proszę. Chwila, moment, dalej żyje? Proszę bardzo, nie zamordowałem go, a i tak dostałem część rudy. Co my tu mamy? Chityna skorupowada. Okej, ciężar 4. I najwyraźniej chyba mogę zdobyć więcej niż jedną. I ciekawi mnie tylko jeszcze jedna rzecz. Zaquicksave'uję sobie. Cóż, na pewno mogę go atakować, ale... Chwila, moment, skoro jest rudą, to czy mogę go na przykład wydobyć kilofem tak manualnie? Broni? Okej, to go zamordowało. Ale najwyraźniej mogę zdobyć aż dwa. Bez mordowania go. Dobrze wiedzieć. Bo takie sprawdzanie, jak tylko najbardziej wykorzystać biedne stworzenie do swoich celów. I proszę bardzo, nie zamordowaliśmy go. Hurra, tylko go bardzo okaleczyliśmy. Nie wiem w sumie, co jest gorsze, ale przynajmniej cały czas żyje, a my możemy mówić, że jesteśmy dobrymi ludźmi. Tam coś jest? Chyba coś tam jest. Chwila, moment. Naprawdę wygląda jak jakieś wejście do jaskini. No proszę. Powinienem tam skoczyć? Oczywiście, że tak co złego może się stać. Ech, w Wiedźminie Trójce to było tak bardzo niedostępne miejsce. Przecież tam by się zginęło już skacząc na tę platformę. Teraz to już w ogóle Geralt miałby złamane kolana. No ale okej, w sumie to jestem kotem i zawsze ląduję na cztery łapy. I już widzę, że mam tutaj dwie drogi. Jedna idzie tam, a druga... Dobra, najpierw chodźmy tam, gdyż tamta chyba wydaje się kierować na górę, więc zapewne to było po prostu wejście tutaj. Takie oficjalne wejście, a nie skakanie w dół. Właśnie.
A więc chodźmy zatem głębiej. Penetrujmy tę jaskinię. Okej, już wygląda pięknie. I co to jest? Wygląda jak jakaś brama. Portal do przejścia z mieszkania. Proszę bardzo. I... O nie, no nie mówcie. Serio? Jesteśmy teraz tutaj? Chwila, moment. Czy to jest to miejsce? Tak, to jest to miejsce. Wybornie, tak bo się wróciliśmy. Dobra, ale czy tak naprawdę mieliśmy tutaj po co przyjść? Jest tutaj tylko martwy Falmer i to w sumie tyle. I błaskotki. Serio? To wszystko? Tak, to najbardziej wszystko. Tak się cieszę, znalazłem kolejną ukrytą rzecz, kryształy, w ogóle fajne rzeczy, a tu tylko portal do miejsca, w którym już byłem. Ech, nawet nie ma po co korzystać z tego portalu, po co się mogę wrócić. Czy widzicie to samo co ja? Chyba wiem, gdzie jeszcze możemy pójść. Zobaczmy. Bo to naprawdę wygląda jak jakieś przejście. Chyba po coś tutaj ten łuk dali. Taka delikatna sugestia. Hej kurwie, tutaj też jest jakieś miejsce, chodź tutaj! Eksploruj, a nie! Tak, dzięki Bethesda, dzięki, też się pierdolcie. No proszę. Mam tutaj ciekawostkę. Jak widzimy, mam tutaj szkieleta w koronie. Dobra, zapisujemy, będzie to ciekawostek. Tylko jak na razie nie robię jeszcze z tych z DLC, a więc na tym odcinku tego pewnie nie zobaczycie. Tak swoją drogą mała ciekawostka, TCL. Kurde, TCL przecież dałem. A no tak, mam zaznaczony przedmiot. Chwila, moment, jakby to najlepiej pokazać? Gdzie jest ten szkielet? Jak widzimy to, co ten szkielet ma na głowie, właściwie teraz jeszcze nic nie widzimy. To jest podstawka pod klejnot duszy, taka naprawdę duża podstawka pod klejnot duszy. Nie chciałem się robić niczego nowego, więc postanowili, dobra, co tam, chcemy jakąś fajną koronę, zrobimy ją z podstawki. Eteryczność.
Fame!
I skoczmy sobie tutaj. Gdyż to nie wygląda jak miejsce, do którego mógłbym się dostać tak normalnie. Proszę, jest tu jakieś gniazdo, czyli że jednak Bethesda przewidziała, że możemy się tu jakoś znaleźć. Ale tak poza tym to nie widzę tak za bardzo sensu bycia tutaj. Poza mordowaniem tych falmerów. Co zresztą już zapewne kiedyś zrobiłem. Wiecie co, to jest naprawdę strasznie frustrujące. To uczucie, kiedy po prostu wiecie, że coś możecie znaleźć, ale gówno potraficie znaleźć, gdyż... Come on. Jesteśmy teraz tak naprawdę w tym obszarze, kiedy mapa staje się bardziej zamknięta. Ech, nawet nie próbuj.
To tyle? Dobra, to jest przerwana linka, więc tutaj na bank byłem. To jest lodowa szczelina, prawda? Lodowa szczelina, ale w tamtą stronę coś chyba jeszcze jest. Zobaczmy. Gdyż nie wygląda to jak miejsce, do którego by pomyślał, żeby pójść. Jestem na to zbyt głupi. Zapewne nawet się nie odwracałem, no i po prostu poszedłem przed siebie. Czyli tak teoretycznie możliwe jest, że tutaj będzie coś nowego. Znaczy tego sobie nie przypominam, ale to zapewne tylko przez to, że mam jakąś demencję starczą. Czy tam Alzheimera, whatever. Łuna strzała. Zawsze coś. Ta brama była zamknięta, więc z góry założę, że... No proszę, no proszę, kurwa, coś znalazłem. A już straciłem nadzieję. Dzięki Bogu, dzięki Bogu, naprawdę. Boże, już myślałem, że to ślepy zaułek. O, jesteś tak bardzo martwy, jesteś tak bardzo martwy.
Surprise, motherfucker.
Albo to w sumie ja jestem martwy. Patrzę na to, ile mu to daje. Dobra, i tak do mnie nie dobiegnie w porę.
Surprise, motherfucker.
I to piękny surprise, motherfucker.
Surprise, motherfucker.
Dlatego właśnie nigdy się bym nie zgodził grać w Skyrima na konsoli.
Surprise, motherfucker.
Piu, surprise, motherfucker. I do tego jeszcze te dźwięki Fustroda, naprawdę. Dlatego właśnie mody są piękne.
Surprise, motherfucker.
Podwójny! Critical. Co jest całkiem ciekawe, gdyż tak naprawdę ten mod nie zmienia dźwięku ataku zaskoczenia, tylko dźwięk criticala, przez to czasem podczas walki wręcz można właśnie również zasadzić takiego crita.
Surprise, motherfucker.
No i będzie ten dźwięk. I proszę bardzo.
Surprise, motherfucker.
Gigant zabity. No i wreszcie dostaniemy kolejny paragon, hurra. I jaki tym razem? Diamentowy talizman. Boże, już przez to, że jestem ślepy, myślałem, że nie znalazłem żadnego. Dobrze, więc zostało nam jeszcze trochę czasu odcinka, ale tak naprawdę myślę, że zrobiliśmy wystarczająco, żeby to sobie zostawić na kolejny odcinek. Użycie tego paragonu, czy tam talizmanu. Paragon brzmi lepiej. Nie no, prawa fizyki. Jego skrzydła cały czas się... Co to w ogóle za magiczny efekt świetlny? To chyba animacja lotu. Animacja. Pff. A więc okej, to tak naprawdę chyba wszystko tutaj. Ale na pewno nie narzekam, że to wszystko, gdyż znaleźliśmy kolejnego giganta, ale kurde, na pewno pójdę jeszcze głębiej, gdyż widzę, że tutaj jest dalej jest jakieś przejście. Dobra, tutaj ruda rtęci, nie mówcie, że tutaj tylko po to szliśmy.
Ale naprawdę podoba mi się to DLC, głównie ze względu na właśnie tą zaginioną dolinę, gdyż to naprawdę pokazuje, że można, dając nam stosunkowo niewielki obszar, ukryć naprawdę całkiem sporo. To daje po prostu takie uczucie takich starszych gier, kiedy to jeszcze mapa była zamknięta. No i o ile mieliśmy ograniczone miejsce, no to jednak mogliśmy znaleźć całkiem sporo fajnych rzeczy. Okej, bo w tej powoli zaczynam gadać od rzeczy, za chwilę zapewne... Świetnie, mam strzale w czole. Ale za chwilę zapewne nagram kolejny odcinek, gdyż już nam tej powoli wybija 40 minut. A więc to było tyle, mam nadzieję, że wam się spodobało. Na razie! I cholera, co ja tego chciałem ustawić na miniaturkę? Może to finisher na gigancie albo na jakimś falmerze, ech, pomocy.